Witajcie ludziska, z tej strony was host, Max nie umie grać. Czas pokontynuować sobie nasze Chicago miasto, żeby się po prostu można było fajnie pobawić. E, tak czy siak, zaraz zaczniemy, ale ja mam jeszcze do powiedzenia, zapowiadam następną serię zwane, zwaną y, gierkę. E, ona się zwie Bad North i to będzie następna seria. Między innymi zawieszam serię z Automatusa. Tak czy siak, zaczynajmy, lajki, suby, mile widziane. E, a jak byłoby coś nie tak, wiadomo, komentarze są wasze, na dole możecie pisać, co się wam żyw podoba, ale niczego głupiego. Tak czy siak, zaczynajmy i układamy sprzęt dla naszych strażaków. Widzę, że pojazdy nie mamy, mamy rannego jednego strażaka. Mamy dość sporo zasobów, to by się przydało coś sobie kupić. Dobrze. Tu mam ten ciężki wóz, to wolałbym, żeby mieli oni yy, kilka yy, karabinów im kupię, żeby mieć, mieli tam przynajmniej dwóch z karabinami i dwie kamizelki. W razie gdyby się działo coś gorąco, to mogę. Ok. Aha, nie mogę nic więcej. E, przydałyby się trzy apteczki dokupić, żeby szybciej można było leczyć. A jedna, jeszcze dwa narzędzia. Ty i ty. Apteczka. Przydałoby się zatrudnić też jednego jakiegoś, o, strażaka. I tu też są strażacy. Okej, to tu mamy jeszcze. Można byłoby chyba dokupywać im, bo tu nie ma tego, tego fajnego takiego... Yy, to pokupimy. I przynajmniej jedna, na jednego funkcjonariusza jedna kamizelka. To trochę wygląda, jakby naprawdę oszczędzał pieniądze. <laughs> A to można podłączyć też komuś? Dobra, zobaczymy, czy można podłączyć to... O, proszę. Sobie pokupujemy apteczki i damy strażakom, że w razie czego, żeby też mogli podejmować pierwszą pomoc. Ile tu brakuje mi? Raz, dwa, trzy, cztery kamizelki. Okej, jeszcze się zmieściliśmy z budżetem. Chcę, żeby wszyscy byli kuloodporni. <laughs> Żeby byli po prostu twardzi. Dobra, zacznę rozmieszczać jednostki. Może kogoś jeszcze zatrudnić? Nie, nie. Dobra, tyle wystarczy. Bo ja nie wiem, jak to się będzie działo. Mam karetkę.
Siedź tu. Dużo karetek w tym miejscu. Tą przeniesimy tutaj, ty tutaj. Może jednak nie. Poczekaj, tu mam policję, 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 karetka, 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 karetka. Okej, rozpoczynamy dyżur. Czas zacząć zabawę. Patrzymy, co mamy tutaj i nam co się wydarzy. Mamy pierwsze zgłoszenie. E, pirat drogowy, więc będziemy potrzebować. A on jest akurat blisko, więc go e, capniemy, no bo akurat jedzie akurat w naszą stronę, więc jest dość prosto. I już go mamy. Choć normalnie nie powinno go się używać,
We're ready. I copy. Going there.
bo on się do tego nie nadaje. Do ścigania się nadaje z najwolniejszą e, furgonetką, ale akurat gdyby był obok, no to po prostu jakbyśmy wyjechalibyśmy z zakrętu, to byśmy po prostu go, widząc go, zatrzymujemy. O, mamy pożar, tak?
I copy. Going there.
Eee, nie, buła na drzewie, dobra. Buła na drzewie. Odbieramy telefon.
nine one one, what's your emergency?
Hello? My stomach hurts really bad.
Eee,
What's your address, sir?
oczywiście od, od razu pytamy o adres. Potem pogadamy sobie z człowiekiem.
So how long have you had this stomach pain?
I've been feeling awful since this morning, and it feels like it's getting worse by the hour.
Mhm.
Okay, I'll send the ambulance.
Thank you. Thank you very much. I'll wait for them to get here. Bye.
Mhm.
Waiting for understood.
I co my tu mamy? Eee, zarażeń... Co z... Zranienie się ostrym narzędziem, dobrze.
Ready for the next case.
Okej, widać jak mają już sprzęty i... Ukowałem, okej. Robicie swoje. Nie mam na razie ciebie pomysłu. Co my tu mamy? Kieszonkowiec.
Right away.
Okay. Szybko doszli.
Waiting for orders. Understood.
Co my tu mamy? Atak serca. Jedziemy. Bez wytchnienia. Aha, to co sobie przy, kazałem mu po prostu wracać, bo często lubię, żeby on po prostu był w tej arenie, był blisko. Ty czekaj, a potrzebujemy transportu. Mamy nowe zgłoszenie. Uszkodzony hydrant.
What are the affirmative?
Więc wezmę specjalistyczny, bo już rozumiem, że ten będzie sobie po prostu lepiej radził z jakimiś... I odbieramy telefon.
nine one one, what's your emergency?
I chopped my leg off.
O kurcze.
Chopped off your leg?
I, I, I helped my cousin in the workshop.
O warsztacie, no ty, ty, yy, pracy, nie mogę jej wyciągnąć.
Put wood to my leg and slipped into the thread. I, I, I can't take it out. Please help.
Jesteś w pobliżu, owiń nogę wpierw.
Do you have something to tie around your leg?
No, just, just some tools. An axe and a hammer.
All right, take off your shirt.
Pierw musi zabezpieczyć ranę, bo inaczej będzie sikał wszędzie krwią, jak w jakimś filmie Quentina Tarantino.
I want you to take off your shirt. Tear it up if necessary, and firmly tie it around your leg, just above your injury.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Okay.
I teraz yy, adres.
Done.
Okay, where are you calling from?
At
Człowiek jeszcze jest spokojny moim zdaniem.
Good. I know this won't be easy, but I need you to calmly breathe. Relax. The ambulance will arrive soon.
God, I, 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 I think I'm passing out.
Spokojnie.
No, you're not. Keep talking to me. Tell me, uh, do you have a girlfriend?
Yeah, yeah, I, I have a fiance. We were, we were gonna get married and...
Ja.
Oh, God, please. Let, just let it end.
Okay, keep calm. The ambulance is on the way. It'll be there in a few minutes.
Hurry.
You're gonna be fine. I need you to stay awake.
Please tell her that I loved her, okay, will you?
Przyjedzie, ona zdąży, ta karetka przyjechać. Tu nie ma żadnego umierania. Ty jej to powiesz osobiście.
That I
Zrozumiano? A nie być mi tutaj, kurde... Yy... No właśnie.
Listen, you're gonna tell her yourself, okay?
No.
The ambulance is almost there.
Co my tu mamy? Okej.
Injured on board.
No i proszę.
Waiting for orders.
Ratowaliśmy cię! Yeah.
Going to hospital. Reporting.
Co my tu mamy? Wypadek samochodowy. Dobrze, to jedź.
ten four. I'm listening. Heading over there.
Okej, i ty jedziesz tu.
Heading over there.
Specjalistyczny wysyłam, jak jest wypadek, hydrant uszkodzony. Po prostu nawet sobie poradzą. Co mamy nowego? Głośna impreza.
Reporting. Heading over there.
Jedziesz. Bo na głośną imprezę tam jest bardzo dużo osób, potrzebujesz bardzo dużo funkcjonariuszy, żeby móc spisać. Jak jest ich mało, jak posłałem kogoś małego, to ta jednostka mi tam sterczała.
You got any uh, F T Os with a P P O
Dosłownie. On oczywiście musi przejechać przez tą drogę, wjechać na główną szosę i dopiero wtedy.
Mamy kolejne zgłoszenie. Napad z bronią. Dobrze. Nie ma sensu, żebyście tam stali mi. Dobrze, ci spisują. Odbieramy telefony.
nine one one, what's your emergency?
Zobaczymy, co się dzieje. Nietoperz?
Ma'am, you can help yourself here. Just open a window wide and turn off the lights. Before you know it, the bat'll be gone.
No way am I coming out of here.
You have to. I'm not gonna send an officer over there. Your life's not in danger. It's not even an emergency.
<laughs> Właśnie.
It's a bat in your house.
Please.
What's your address? You can do it, ma'am. Just, just be careful, okay?
No, I can't. I really can't.
Okay, I'll send somebody to help. Just stay there, please.
Hurry!
Głupota.
thirteen King eighty-four.
Kieszonkowiec. Okej.
C thirty-nine is gonna be a ninety-one.
Dobra, dobra, widzę. Jedziemy, jedziemy. Nie ma no time to waste, dosłownie. Co my mamy? Zniszczony przystanek autobusowy.
one thirteen, Lieutenant.
Mhm. Mm, płonący śmietnik. O, ale syf. Okej, dali sobie radę.
nine one one, what's your emergency?
Dobra.
Hello? Is anyone there? If you can't talk, please press any digit on your phone, okay?
If there's any F T O, we're crew for that gunfire and give some experience.
I'm grabbing over and just getting out of the base.
If there's any F T O, we're
ready for the next case. Medical head. What are the orders? I copy. Going there. We're ready. Affirmative. We're ten four.
Co mamy? Aha, nie jest wolne parkowanie, dobrze.
I'm listening. Understood.
Reporting. Heading over there.
Ta, rozdzielić ich, żeby mi nie jeździli e, na jednym tym samym, więc dobra. Ma, i mamy tutaj... E, <laughs> są, są potłuczeni.
twenty-two forty-seven West Monroe.
I'm listening. Heading over there.
Co mamy? Wandale.
eleven twenty-five, can you go see the radio room?
Standing by.
twenty-two forty-seven West Monroe.
What are the affirmative?
nine one one, what's your emergency?
Hey, I live near the jail, and I think I just saw someone escaping it.
Ta?
Which prison are we talking about, sir?
Fox River, at the...
Did you count how many prisoners escaped?
There were four of them.
Where are they now?
I don't know. They, they drove away quickly, heading north.
Did they have someone waiting for them?
No, it seemed like they've stolen a car.
Did you get a look at the car? Make, model, color, that kind of thing.
Well, it was a, a white car. I believe it was a sedan, a white sedan.
Was there someone in the car?
Yes, the driver. They dragged him out of the car, hit a few times, and threw him in the trunk.
Okay.
O kurczę.
The police will start looking for them.
Good luck.
We're under fire. Need backup. Need backup.
Spokojnie, kurde, karabiny mam tam.
Requesting transport.
Potrzebny transport. Już jedzie.
Suspects in custody requesting transport.
Już, już, już jedzie, jedzie. Spokojnie, spokojnie.
Reporting. I copy. Going.
Waiting on my way.
Police transport needed.
Reporting. I copy. Going there.
What are the...
Got in.
Affirmative. Reporting. I copy. Going there.
I'm grabbing over and just getting out of the base.
Wszystko pod kontrolą.
Got injured going to hospital. Reporting. Affirmative.
What are the orders? I copy. Going there.
Idzie nam to super smooth. Normalnie akcja przede wszystkim. A przede wszystkim miałem oczywiście Emma Nugen nagrana.
Więc widzimy się i w następnym mieście, i tak samo w następnym... Aha, yy, przeszliśmy Chicago, teraz mamy Detroit, więc się spotkamy w Detroit. E, troszeczkę większym chyba mi się wydaje mieście. Ale nie, Chicago mi wyszło zarąbiście, e, więc tutaj nie ma nawet o czym gadać. Tak czy siak spotkamy się w następnym odcinku. Suby, lajki, komentarze są dla was. Cześć!